Hej, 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 z tej strony Grustu. Wracamy do Kenshi, tak jak rozmawialiśmy ostatnio, jesteśmy w World's End. Byliśmy tu tylko, żeby sprzedać śmieci, jak widzicie, trochę gotówki nam podskoczyło. Dokupiliśmy parę rzeczy i oczywiście czeka nas podróż dosyć ciężka, bo będziemy próbować się przeprawić przez ziemię Holy Nation z trzema robotami i z jednym człowiekiem. Może być ciężko. Będziemy próbować oczywiście ominąć, ile się da, żeby trafić w końcu do naszego outpost, więc nie ma co dalej zwlekać. Będziemy próbować i unikać najwyżej te wszystkie patrole Holy Nation. A na razie ruszamy. No jesteśmy już w sumie w miarę głęboko w ziemiach Holy Nation i trafiliśmy na dosyć sporą grupę głodnych bandytów. Więc to będzie świetna okazja, żeby przećwiczyć naszych ludzi do walki. Przy okazji zobaczymy, czy nasi ludzie mają amunicję. Mają. Jak widzicie, Grustu też ma nową broń, którą trzeba będzie przetestować. Ale na tą chwilę zajmiemy się po prostu ostrzelaniem tych berbeci. I oczywiście zobaczymy, jak Ben będzie sobie radę dawał z nową bronią, z kosą. A reszta ludzi niech strzela. Więc Ben zrobimy tak, żeby miał taunta. Zobaczymy, ile ludzi będzie w stanie przybliżyć. Nasi ludzie trochę się tam strzelać będą. O, już się skończyło w sumie strzelanie. Możemy zobaczyć teraz, jak nowa broń Grustu się sprawdza, ten miecz. No, dosyć ciekawy. Nieźle sieka z niej. Ale chyba nie jest aż tak efektywna jak nasza poprzednia broń. Więc zmieniamy broń na ładniejszą. I tak sieka z niej mocno. I jeszcze postrzela sobie chłopak. Spy daje sobie radę. Ale Spy, ty miałeś strzelać. Kamil sobie strzela idealnie. Niech ćwiczą kuszę. Burn, jak ty się czujesz, chłopie? No, nawet mu idzie. Coś tam sieka. Kamil strzela. Wow, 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 wow. Kim ty jesteś? Drifter. To nie szkodzi. Myślałem, że jakiś coś poważniejszy do walki. No, Kamil sobie sieka ładnie. Spy jeszcze też. Napierdziela ładnie. Ale Spy, ja wolałbym, żebyś ty strzelał. Masz właśnie to robić. Kamil, podlecz się, chopie, i strzelaj. A nasi ludzie widzę, że już kończą powoli. Ben sobie ćwiczy walkę. No, ładnie.
No, ja prawie mu rękę uciął. Dobrze. I co? I teraz naprawić się proszę wszyscy ładnie. Kamil, ty się nie musisz naprawiać. No, ładnie. Ładnie to wyszło. Wszystkim załączymy, żeby repaira sobie odpalili medyka. Powiem wam, że nawet znośnie to wyszło. A my jesteśmy już bliżej naszej bazy, chociaż to jeszcze kawał drogi do przybiegnięcia. Więc nie ma co dalej przyciągać i ruszamy w dalszą podróż.
Later that same evening.
Biegnąc po drodze widzę, z dala jakieś światła są. Podejdziemy bliżej zbadać, co to może być. To chyba wyglądają na pustynnych bandytów. Myślę, że to też jest dobra metoda. W sumie jesteśmy coraz bliżej. Można byłoby ich pozałatwiać przy okazji. Burn trochę się podszkoli w walce. A my rozstawimy naszych ludzi do walki. Spaja też tu ustawimy. No i Burn, to możesz podchodzić. I zaczynamy kolejną bitwę. O, tam widzę, że ładnie strzelają nasi panowie. A Burn? A Burn coś tam też działa, jest ładnie. Ładnie tam siekają. No i panowie też strzelają. Więc w miarę to im idzie. Myślę, że w trójkę raczej nikt do nich nie podejdzie. Za szybko. O, świetnie im to idzie. A Burn może zacząć dalej swoje ścinanie przeciwnika. Ładnie, ładnie. Burn się odnajduje. <laughs> Uwielbia, jak ktoś krwawi. Świetnie. A panowie strzelają. Bardzo mi się to podoba. Okej. Niech strzelają. Burn trochę dostaje, no ale dobrze, trochę też i statystyki wzrosną. No, a panowie strzelają? Strzelają, tylko coraz gorzej. Widzę, że już nikogo nie trafiają zbytnio. O, ten już zaraz do nich pobiegnie ładnie. Dobrze, niech tam napierdzielają. Ja ich chyba przybliżę trochę. Staniemy tutaj nawet. Niech strzelają. Tylko panowie, jakbyście tak... Spaj, ty troszkę na bok. O, i teraz możemy dalej. Oni teraz będą strzelać. A my możemy tutaj naszym Burnem dalej walczyć. Okej. Kogo ty teraz... <laughs> Nasz nowy jeżozwierz. Dobra, widzę, że przeciwnicy dalej nadciągają, ale dają radę. Nie stoicie jakoś za blisko siebie? Nie, całe szczęście. Więc możecie dalej strzelać. Burn. Jak twoja sytuacja? O, ładnie. Wow, co chwilę tu strzały lecą. Teraz tutaj strzelają nasi towarzysze.
No dawaj, Barn. Następnego. No, to sobie z nim powalczysz. A chłopaki ostrzeliwują już tamtych. Idealnie. Sprawdzę ich skille w nocy są żałosne, ale pan Jeżozwierz daje radę. Czas na żniwa! Czas ściągnąć <laughs> bandytów pustynnych. Dobrze, już mu rękę chyba już całkiem uszkodził. O, jeszcze tego leżącego ścina. Dobrze, dobrze. Ach, obronił się. <laughs> Tego przy okazji ściągnął. No i fajnie. No, Bern, dawaj. Pokaż, jak to się robi. I pięknie. Następnych proszę. Ściągaj tego. Ach, dobrze. No, panowie dalej sobie strzelają i jest pięknie. O, jeszcze został jeden. Uuu. Ten na piąchy próbuje. To już mniej pójdzie za bardzo. Okej. Pięknie to wyszło. Rozumiem, że nasi członkowie nie są zbytnio ranni, prócz naszego Berna, który przez krótką chwilę <laughs> będzie już zwierzem, ale nie ma problemu, naprawimy go. Dobra, strzały ma wyciągane. Trochę głowa go bolała, albo przestawiał sobie, postrzelał sobie kablami. A my możemy dalej ruszać. Kolejny outpost nas czeka, raczej nasza baza, żebyśmy mogli dojść. Akurat trafiliśmy na następną bandę bandytów. <laughs> Bandę bandytów. Bandę głównych bandytów, więc trzeba będzie zrobić podobnie. Zaatakujemy ich, a jakże? Trzeba... Atak all. Nasi ludzie powinni też zaraz atakować. Na razie widzę, że tak bardziej Grustu wrzuciłem do walki, a miał Bern to robić. Bern, idź, atakuj. Ci bandyci chyba nie są chętni do walki zbytnio. O nie, cicho, są jednak chętni do walki. Po prostu trzeba było ich przekonać do tego, że to jest dobry pomysł, żeby nas zaatakowali. No i proszę bardzo, jak kaczki wystrzelani będą zaraz. No i co jeszcze tu zostało? Tu jeszcze jakiś chodzi. Gdzie wy biegniecie, panowie? Koniec. Skończyliśmy na dziś. Bern niech dobija jeszcze pełzających. Ej, wracać mi tu. No, dobij pan tego. No śmiało, dobić, dobić. Aha, dobra. Widzę, że strzelamy sobie w plecy, towarzysze. Okej, ładnie poszło. Kolejna banda bandytów. Kolejna banda bandytów. Tak, oczywiście. Nieważne, biegniemy w końcu do naszej bazy. Czas w końcu zająć się naszymi ludźmi.
Okej, widzę, że to jest kolejne miejsce <laughs> z bandytami. Tym razem widzę, że do pustyni bandyci się rozłożyli. Ale myślę, że to dobra metoda, by zająć się z nimi znowu. Więc no co, strzelamy, atakujemy. Kamil, Grustu trochę bliżej i strzelać. Spaja przybliżymy trochę i niech walczą. Widzę, że <laughs> Ben robi za tak zwanego przysłowiowego tanka, który po prostu będzie dostawał obrażenia, a reszta naszych ludzi będzie ostrzeliwać po prostu przeciwników. Co nie jest wcale takim głupim pomysłem, patrząc na to, że on i tak musi ćwiczyć. Dzięki temu nasi ludzie też poćwiczą sobie strzelanie. Tym bardziej, że Spy naprawdę dobrze już strzela i przede wszystkim jego kusza zadaje 113 nawet obrażeń, więc to już jest fajne. Co prawda dłużej on ładuje ją trochę niż nasi ludzie pozostali, ale to nie szkodzi. On będzie po prostu kosił ładnie. A Ben robi po prostu to, co musi. Skupia przeciwników na sobie. Reszta zostaje ostrzeliwana od nas. A my możemy się zająć tym nieuczciwym procedersem. Tak, Bartosz proceder. Nieważne, napierdzielać Ben. Tam jeszcze jest kilkanaście innych, którzy nie widzą, chyba ze względu na to, że jest burza piaskowa. Bo tak widzę, że oczy mają zakręte. Ta Dust Storm Zero Protection. Oni nie widzą, co się dzieje, że ich masakrujemy. Bardzo dobrze. Dzięki temu możemy się zająć nimi. O, już widzę, że już lepsze ataki Ben robi. Bardziej zmyślne. O, od dołu próbuje kosić. Jak <laughs> ścinać jak trawę. W takim razie nasi ludzie mogą się podleczyć. Możemy naprawić Berna. Tak jest. Bern, jak się czujesz? Lepiej? Bardzo dobrze. Biegnij na przeciwników. My ustawimy się tu gdzieś bliżej i możemy dalej strzelać. Okej, nasi ludzie strzelają, a my możemy dalej ciochać. No ładnie, ładnie tam strzelają panowie. Proszę, jak te bełty się wbijają w ich ciała. Nie mają szansy nawet na to, żeby podejść. Jak trzech kuszników mamy, to już w ogóle. A Bern robi za <laughs> siewcę rozpierdzielu. Dobrze sieknął go ładnie. No, jeszcze trochę i będzie nas kolej. O, tylko żeby jeszcze nasi nie strzelali w nas, to już też będzie lepsze. Niestety jeszcze nie mam takich umiejętności. Ło, patrzcie, jak głowicą go całą zaatakował. Nice. Już widzę, że Bern zaczyna myśleć, jak walczyć. Panowie, proszę tu podejść gdzieś tak bliżej. Bern niech się... O, nie, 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 nie. Panowie, będziecie musieli trochę z bliska powalczyć. Coś czuję.
Więc troszkę będzie kicha. Zobaczmy, Kamil. O, Kamil już wyjął swoją katanę, Nodachi. I on już, jemu się nie chce strzelać na tą chwilę. On myśli, że to dobra chwila, żeby poucinać trochę głów. Dobra, i został jeszcze jeden w sumie. Okej, co? Wszystko załatwiliście? Tak, dobra, powstawali jeszcze. Ben, co ty tam jeszcze kombinujesz? Jeszcze jeden został, bardzo dobrze. Teraz jego wykończymy. Pięknie. Nie, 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 panowie, tam już nie biegniemy. Naprawiać się. Ile się da. Naprawieni. Możemy ruszać w takim razie. Jesteśmy coraz bliżej naszej bazy. Przy okazji po drodze niszczymy obozy przeciwników. Nasze statystyki Berna. Proszę, już ma defensa 39, melee attack 28. Bardzo ładnie mu idzie. No, dotarliśmy do naszej bazy. A zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Nawet czysto, że tak to ujmę. Panowie będziecie mogli pójść odpocząć. Plank, co ty robisz tutaj? Na zewnątrz proszę siedzieć. A sprawdzimy, jak to nasza sytuacja wygląda z żywnością i z resztą. Żywności mamy jeszcze sporo. Można poprawić. Rumu mamy sporo, widzę. Ło, Henrietta! Henrietta, zaniedbujesz się w pracy. I to bardzo się zaniedbujesz w pracy, droga Henrietto. Musimy wybudować przechowywanie rumu, bo widzę, że ona nie jest w stanie wtedy pracować, jak my chcemy. Niestety nie mamy możliwości zbudowania tego na zewnątrz. W takim razie trzeba będzie wybudować nowy budynek. Mamy nawet zapas grustu. Myślę, że zbudujesz nowy budynek, nieduży co prawda. To będzie dosłownie, zobaczmy, jakiś mały szak. O, akurat 5 sztuk będzie potrzeba. Myślę, że w tej odległości byłoby wskazane. Teraz weźmiemy narzędzia. Dobra, idź buduj to. Dobrze, jest wybudowane. I teraz możemy zobaczyć, co ja potrzebuję na wybudowanie tego Rum Barrels Building Material. No, oczywiście już nie będziemy mieli, ale trzeba będzie postawić. Poza tym myślę, że to dobra pora, żeby zacząć robić ręce robotyczne. Zobaczmy, czy możemy. Skeleton Limb Bench jest. Świetnie, możemy to zacząć robić. Myślę, że gdzieś troszkę przestawimy. To ustawimy tutaj. A Skeleton Limb Bench postawimy gdzieś tu. Myślę, że nawet w tą stronę jakoś. O. Do tego trzeba będzie postawić do przechowywania części, które i tak mamy gdzie indziej, to nie. To światło jeszcze tu trzeba będzie postawić jakieś. Light post, search light, spotlight.
Selling lamp, o. I już tutaj będzie można zająć się. Teraz tak. Ze względu, że ja nie wiem, jak tutaj wygląda nasz poziom materiałów, raczej nie za duży. Trzeba będzie ruszyć się i zająć się też i sprzedażą przy okazji innych rzeczy, ale najpierw trzeba będzie pochować trochę materiałów. Zobaczmy. Widzę, że musimy zacząć produkować z powrotem parę rzeczy tutaj. Zobaczmy. Na pewno muszę Armor Neck and Face Guard, mniejszą wersję. Zobaczmy, co tu potrzebowalibyśmy jeszcze. Na pewno będę chciał sprawdzić Field Plate, Boots, Mail, to nie. Duelist Breastplate, o, to sprawdzimy, jak to wygląda. I wybudujemy po prostu jeszcze z Samurai Belt Cloth Pantsy, czyli są te czarne spodnie, które mamy tu. Więc on będzie sobie tu budował ładnie. A Grustu będzie musiał lecieć z resztą grupy po materiały, żeby wybudować to. Oczywiście to, co mamy, to postaramy się użyć i wybudować. Wow, coś tutaj ktoś strzela. Aha, głodny bandyta się pokazał, jeden aż. Oj, nawet nie jeden. Nawet kilku się pojawiło. Ale chyba nasi zdążą ich uwalić. O, Kamil nawet tutaj trochę powalczy. Nasi, o, Spy trochę dostał. Okej, dadzą radę. Tam nasi też walczą dzielnie. Grustu, jak u ciebie to wygląda? Jeszcze to budujesz, okej. Spy trochę dostał, ale niedużo. Jeszcze chwilę i położą wszystkich. Okej, zajęli się tym, co trzeba. Teraz Medic, niech on idzie poreperować ludzi. A my będziemy musieli dokupić trochę Iron Platesów i Building Materialsów. Tym bardziej, że tak, Henrietta będziesz musiała troszkę tu porobić porządki. Zachowamy w ten sposób nawet. Przy okazji zobaczmy, tu gdzieś mieliśmy komponenty na roboty, jak dobrze kojarzę, czyli tutaj. Powkładamy to oczywiście. I w sumie chyba wszystko. Tutaj dorzucę jeszcze praktycznie tych rzeczy, bo trochę jeszcze ich jest. Broń możemy tą, co zdobyliśmy, dać ją tutaj. Plecak też może można komuś dać zaraz. Nie wiem jeszcze komu, ale zobaczymy. No wygląda to dosyć okrutnie. Plank, proszę zajmij się usuwaniem zwłok. Burn. Burn, idziesz się naprawić.
Ben już naprawiony. Spy, idziesz się naprawić. O, wstali nawet. A jeden nasz biegnie. Kamil. Zajmij się tym panem. No, załatwiony, bardzo dobrze. Spy, ty już też jesteś naprawiony. Ben, ty już też jesteś naprawiony. Grustu, nie potrzebujesz iść robić już pracy. Grustu zaraz chwilę wyślemy. I prawdopodobnie w następnym odcinku ruszymy naszą większą brygadą robocią do Black Desert City, później na Way Station i ruszymy na The Empire. Zaczniemy tutaj pracę jako typowi łowcy głów. Kogo wy strzelacie? W ogóle kogoś traficie? No to tak nie zdąży chłopak pogadać. No cóż, takim pozytywnym akcentem żegnam was i do zobaczyska. Hej!